Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku <laughs> z bunkra złomiarza. No wiecie u kogo, u Jacka Recyklera. Ja się powtarzam już <laughs> sto pięćdziesiąty przynajmniej raz, no nie, no albo jeszcze więcej. Yy, no tak już zostanie, wiecie co gonimy, gonimy modę na sukces, to też powtarzam, <laughs> odcinków potrzeba jeszcze parę, parę, parę dziesiąt tysięcy, jak nie paręset tysięcy. Zrobię wam tutaj krótki raporcik, bo ci co widzieli shorta, szrota, czy jak to się tam zwie, widzieli, że będzie towar, <laughs> jakiś tam towar ze złomowiska. Ja, ja, no tradycyjnie, no tradycyjnie o tym wspomnę. <laughs> Efekt wczorajszego <laughs> nawadniania były trzy, trzy kubeczki takie i, i tyle co w tym pojemniku. Tutaj zostało niespełna osiemset gram. Przerobiłem dzisiaj rano sobie y, dwa takie kubeczki, tego nie widzieliście, nie będę wam pokazywał. To jest reszta, naprawdę to jest reszta mojego materiału, który nada mi się, można powiedzieć, że do odpalenia. Mam jeszcze takie małe wiaderko ośmiu, ośmiu czy siedmiolitrowe yy, samych przekaźników, które trzeba jeszcze rozdłubać i tam same odcinanie, także z tego nie będę w ogóle <laughs> chyba raportował, czy co w tym sensie. Yy, co musiałbym powiedzieć? Odwiedził mnie dzisiaj kolega z żoną, którego pozdrawiam serdecznie. Kolegę oczywiście i żonę też. Jest góra fantów od kolegi. Jest góra fantów od kolegi, <laughs> ale to zobaczycie, <laughs> sorry, ale to zobaczycie dopiero w sobotę albo w niedzielę. No muszę tak zrobić, przepraszam, muszę tak zrobić. Nigdy nie miałem tam powiedzmy na celu specjalnie gromadzenia jakiegoś surowca, żeby specjalnie po to, żeby stworzyć jakiś film. Ale no, no, no chcemy, <laughs> chcemy z wami się widzieć, powiedzmy, że codziennie <laughs> widzieć, może, może słyszeć to tak inaczej. Yy, dzisiaj, co jest dzisiaj? No dzisiaj są fanty, kurczę, macie <laughs> niecodzienne, niecodzienne, nie, nie zawsze się znajduje takie coś na złomowisku, a w szczególności nie u mnie. Yy, dziękuję tym, <laughs> którzy wysłuchali początek, <laughs> którzy dotrwają, dotrwają też do końca, bo wiadomo, nie każdy słucha, <laughs> nie każdy słucha mojego pitolenia o dupie Marynie, no bo kogo interesują tam styki, <laughs> czy jakieś fanty od kolegi, czy coś w tym sensie. Yy, tak jest, no, na początek musi być raport, musi być coś i na koniec musi być jakieś podsumowanie i jakby to mówić, <laughs> jakby to powiedzieć o, o czymś tam pogadanie, no tyle w temacie, tyle w temacie. Yy, pierwszym co wam pokażę, to od razu może z ręki, zanim wrzucę was na statyw, ale u kolegi też będą, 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 będą bardzo fajne fanty. Ciu, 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 bokiem, bokiem, bokiem. Yy, już widzicie, już widzicie, bo tu wyleciało Staszy. <laughs> Udało się, udało się ociupać takie tam trochę <laughs> elektroniki. No, Nie jakiejś specjalnej, bo tam i płyty yy, klasy C, klasa B i jakiś jeden tam komputerowiec. No nie będę tego wysypywał, <laughs> bo myślę, że nie ma sensu. Yy, także tyle w temacie pierwszego fantu, <laughs> pierwszych fantów w postaci elektroniki, chociaż tutaj też się przewinie elektronika yy, w tej skrzyneczce, co mnie bardzo cieszy. No nie chciałbym, żebyście zobaczyli <laughs> dzisiaj jakiegoś tam <laughs> przedpremierowo, chociaż wam tak cyk, cyk pokażę. No jest fajnie, tam też jest fajnie. Także co, ja was wrzucę, ja was wrzucę na statyw i zrobimy podsumowanie dzisiejszego, no co, urobku złomowego. Dobra, ale zanim was wrzucę na statyw, no pierwszy fant musi być pokazany, <laughs> jakby to powiedzieć, jeszcze z ręki, bo mi się nie mieści tutaj pod moim nutnikiem. Termos. Termos wo-, wojskowy, Mars, coś tam, coś tam, <laughs> dwunastolitrowy. No ja wam od razu powiem, że dałem okropnie z nim ciała. Chociaż, chociaż w takiej postaci myślę, że też znajdzie jakieś tam, powiedzmy, zainteresowanie, a może i zgłosi się pod niego yy, mój kolega, którego <laughs> pozdrawiam serdecznie. On bardzo lubi militarkę. Yy, wiecie czego nie ma? Ja dałem ciała po czasie. <laughs> Po czasie już było, można powiedzieć, że po fakcie, chociaż u mnie yy, reklamacje, podejście od kasy też są uwzględniane. Yy, nie ma wkładu. Nie ma wkładu. No, no skapnąłem się trochę za późno, bo to powinien być, jak się nie mylę, ameliniowy, <laughs> ameliniowy wkład, także pewnie ktoś go wyciągnął na, no po prostu na aluminium. No życie, ale dalej jako, powiedzmy, jako eksponat, jako eksponata może ktoś ma wkład, a nie ma, <laughs> jakby to powiedzieć, obudowy. Być może się skusi, no zobaczcie, troszkę, troszkę korozji jest, ale to wiecie, to ma też swoje lata. Dalej, no góra, farba, kolor, yy, mówię, jako eksponat na półkę, czy gdzieś tam, wiecie, do jakiejś inscenizacji, <laughs> czy czegokolwiek w tym sensie nada się, myślę, że się nada. Yy, nie był drogi, ja drogo też za niego nie będę chciał pewnie <laughs> zwrócić koszta jakiś tam, wiecie, jakieś cipecie dla siebie. Yy, no życie, no, no mówię, pokapowałem się trochę po czasie, trudno się mówi i teraz możemy przejść na statyw i zobaczymy, co tam dalej mamy. A oprócz tego, oprócz tego mam coś takiego. <laughs> Oprócz tego mam coś takiego. Nie wiem, mi to wygląda na jakąś starą apteczkę, wiecie. Tutaj z rączką, być może, być może, nie, <laughs> nie, nie, nie jestem jeszcze pewien, być może też to być coś yy, wojskowego, militarnego, nie wiem, otwiera się na dwie części. Mówię, ja to bym obstawił tutaj jakąś apteczkę.
Stan oceniam na, na dobry z plusem, no, <laughs> bez środka, <laughs> nieważne, środka nie musi być. Fajny gadżet, bardzo fajny gadżet. No i tak, narzędzi, narzędzi w sumie będzie bardzo mało. Jeden taki z kluczyków, to w zasadzie jeden yy, India, India, jeden taki malusieniusieńki kluczyk sześć siedem. Także więcej <clears throat> narzędzi jako takich nie ma. Yy, scyzoryk, scyzoryk, <laughs> tak na mnie wołają, no to wiecie, o co chodzi, Steines, yy, czyli nic nadzwyczajnego, brak jednej okładziny, ale też wiem, kto po niego się zgłosi. Yy, nieważne, nieważne, tajemnica zawodowa. Nożyczki, nożyczki, yy, chociaż one powiem tak, rozkładają się, no zastanawiałem się nad nimi, czy ich zabrać, rozkładają się, no widzicie, yy, ale tną, <laughs> tną tam karton, czy jakąś folię przetną, także dobre nożyczki, jak ja to mówię, pchlitarg, złotówka, dwa złote, yy, tyle w temacie nożyczek, jakiś kluczyk, bo to standardowo kolejne dwa kluczyki, chociaż ten to mi wygląda na jakiś taki majbachowski gdzieś do malucha, czy do czegokolwiek, chociaż do malucha może nie, bo ja te do malucha co mam, bo kilka mam takich F S O, nieważne, dalej to jest, dalej jest to fajny kluczyk, a dlatego mówię, że maluch, bo to było razem z tymi kierunkowskazami, boczne kierunki, coś takiego, maluchowe, nie? <laughs> Ja się nie znam, ale kiedyś miałem coś podobnego, cztery M, cztery M, no nie wiem, wydaje mi się coś tam na malucha, jakieś boczne, <laughs> być może jestem w błędzie, to możecie mnie, wiecie, <laughs> naprowadzić na, na, na dobrą drogę. No teraz, no mam fanta, tylko żebym się tutaj zakablował. Lampa, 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 Aladyna, no lampa nie Aladyna, ale stary P R L, yy, to powinien być, jak się nie mylę, <laughs> Zaos albo jakieś wilkasy. Żeliwna, ciężka podstawa, jest klosz, brak żarówki, no i brak tutaj, nie pamiętam, czy to była taka blaszana, czy tekturowa yy, okładka, okładzina, <laughs> czy jakby to tam nazwać, <laughs> nieważne, te lampy mają coś w sobie, co mnie zawsze przyciągają. Yy, ja nie popuszczam żadnej lampy, żadnej lampy z P R L-u, także mówię, no super, super fancior. Yy, tu taki, wiecie, mm, otwieracz <laughs> na trusioma, trusioma, <laughs> trusioma, otwieracz na karabińczyku. Także no, taki, wiecie, gadżet dla piwosza. Yy, twardziel, to tam z tego, z tamtego komputera właśnie, yy, co tam mamy do niego trochę elektroniki. Yy, Yy, miseczki. Miseczki P R L. Zobaczcie, no ja o tym zawsze wspominam. Made in Poland, yy, tu też Made, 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 Made in Poland. Powiedzcie sami, czy P R L-owskie, P R L-owsko, P R L-owskie miseczki to był taki fajny design. Było <laughs> zdrowo i kolorowo. Naprawdę, jako doniczka, jako doniczka, yy, czy jakby to powiedzieć, oprawka na doniczkę. Fajna sprawa, fajna sprawa, <laughs> tym bardziej, że ja potrzebuję takiej kolorowej emalii bardzo dużo. Cieszę się, cieszę się niezmiernie z tego. Yy, do czego by teraz tutaj przejść? Yy, nożyczki. O. Nożyczki, nożyczki, <laughs> nożyczki do blachy. Także to taki standard, yy, standard prawie, że yy, jakby to powiedzieć, <laughs> złomowych, złomowych narzędzi. I nożyczki żeliwne, gerlachowskie nie są na sel. <laughs> Te zostają u mnie. Ja specjalnie mówię, że zostaje u mnie, bo zawsze się dużo ludzi odzywa po nożyczki. Ja jeżeli znajdę jedne pojedyncze sztuki, chociaż ja ich nie znalazłem, o, przepraszam, bo to bym się bardzo pomylił, nożyczki i parę gadżetów, yy, tak jak ten <laughs> nie piekarnik, tylko termos był odłożony dla mnie, czekały na mnie yy, dzięki <laughs> panu kierownikowi, <laughs> kierownikowi placowemu, yy, kierownikowi placu, dobra, tak powiedzmy. Yy, resztę gadżetów sobie znalazłem, no to chociaż jeszcze coś jeszcze od niego było chyba. Yy, właśnie ta skrzyneczka, ta, ta, ta i, i coś tam jeszcze, nieważne. Resztę sobie dopatrzyłem sam. Yy, te zostają u mnie, ja jak mówię, jak znajduję <laughs> dwie bądź więcej sztuk, to wtedy się mogę podzielić, ale pojedynczych nie oddaję. No i zobaczcie, zobaczcie na tą sikierkę. Taka ala, ala, czy coś tam kustomowa, czy jak to się tam zwie. Hand, hand coś tam organ. Tu jeszcze jest sygnatura S A F Swed, szwedzka. Szwedzka? Szwedzka, wydaje mi się, że szwedzka siekierka. Malutka, fajniutka, no to nie będzie tanio. <laughs> To nie będzie tanio, nie będzie tanio. Fajna, pierwszy raz nie znalazłem, ta też czekała na mnie. Także no dzięki wielkie, <laughs> panie kierowniku placu. Yy, wulkanizator. Wulkanizator, także coś fajnego z czasów P R L, chociaż to jest yy, tak, pięć, pięć rubli trzydzieści kopiejek, czyli to jest, czyli to jest radzieckie ustrojstwo. Nie wiem, czy działa, jeszcze nie sprawdzałem. Yy, także fajny gadżet, myślę, fajny gadżet na pchlitarg będę miał. <laughs> Chyba że zdąży zniknąć, czego bym nie bardzo chciał. Chociaż wiadomo, czy ja sprzedam tu, czy sprzedam tam, ale No chcę mieć to ze sobą na pchli targ. Teraz Was zabiorę na chwileczkę, chociaż to nie będzie fantem, powiedzmy, że dnia. Taką wieżę, taką wieżę, no w częściach. Sanyo, Sanyo, czyli nic specjalnego, <laughs> nic specjalnego, kabel odcięty, ale są te kable, wiecie, żeby je połączyć. To, to wieża trzyczęściowa na, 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 na kasety, tam jeszcze jakaś kaseta jest w środku, <laughs> o dziwo, jakaś kaseta jest w środku. Młodzieży nie będzie wiedzieć nawet, do czego to służy. Takie widziałem gdzieś tam filmiki na YouTubach. Vinto pasindropor norgernisio
<laughs>
coś po włosku. <laughs> Także jest na kasety. Na kasety radio, tak? I część chyba tam, nie wiem, jakby to powiedzieć, yy, wzmacniająca, czyli, czyli wzmacniacz. Yy, tak, to pewnie był wzmacniacz. Nie wiem, czy tu coś powinno być na tych, jakieś gałeczki, czy jakieś tam cokolwiek. Podejrzewam, że będzie działać. Tu brakuje jednego tego na potencjometrze, czy jak to tam się zwie, yy, przesuwacza. Podejrzewam, że będzie działać. Yy, widocznie ktoś komuś zależało tylko na ucięciu kabla, <laughs> przewodu <laughs> zasilającego, czy jak tam zwał. Nieważne. Yy, na pchli targ sprzedawałem, sprzedałem już ich bardzo dużo. Yy, taki nie, może nie Sanyo, tylko jakichś tam innych radiów czy wzmacniaczów. Yy, wszystko też było bez kabla, jako tam powiedzmy, że niesprawne. Yy, no i fancior. Fancior taki dla mnie niecodzienny. <laughs> Niecodziennie takie coś się znajduje. To jest od A K, Kałasznikow, co takiego tam, zobaczcie, jeszcze jest nabite. No nie powiem, że nabojami, bo to są tylko y, łuski ze zbitymi spłonkami, <laughs> oczywiście jak najbardziej. Mm, no to co powiecie na ten temat? Y, takie rzeczy, takie rzeczy <laughs> na złomowisku, no mówię, niecodzienne, nic specjalnego, naprawdę nic specjalnego, ale znalezisko jak najbardziej niecodzienne. <laughs> Tak jak cała reszta, no u mnie się przewija z reguły bardzo dużo narzędzi, tam są pełne skrzynki, co mówiłem, że muszę je posegregować, ale jest urozmaicenie, jest urozmaicenie, nie zawsze jest to samo, czasami jest coś yy, niewiele, niewiele, ale, ale jakby to powiedzieć treściwie. Dobra, i wiele nie przedłużając, już dziś <laughs> mogę zaprosić Was na jutrzejszy <laughs> odcinek, no i jeżeli się uda, no jakiś tam niedzielny, także co, no trzymajcie się, do następnego, hejo.